Witam w kolejnym odcinku Niezapomnianych. Dzisiaj obiecane groby aktorów z kultowych komedii z lat 90. oraz początku XXI wieku. Zobaczycie m.in. mogiły gwiazd Dnia Świra, Nic Śmiesznego czy Kilera. Maciej Gąsiorowski, zapraszam na dzisiejszy odcinek. Lata 90. to przede wszystkim kontynuacja Misia, czyli rozmowy kontrolowane. Z uwagi na śmierć Stanisława Barei komedię nakręcił niedawno zmarły Sylwester Chęciński. Jeśli chodzi o aktorów rozmów kontrolowanych, to nie żyją już Irena Kwiatkowska, która zagrała Lusię, ciotkę Ochódzkiego. Aktorka pochowana jest na Starych Powązkach w Warszawie. Na Powązkach Wojskowych z kolei spoczywa Alina Janowska, która zagrała Halinę Należytą, sąsiadkę i przyjaciółkę ciotki Lusi. Krzysztof Kowalewski, który zagrał Zygmunta Molibdena, pułkownika SB, spoczywa na cmentarzu Powązkowskim. Tu także pochowany jest Jerzy Pruchnicki, czyli żołnierz wyrzucający śmieci. Aktor głównie znany był z roli Kisiela w M jak Miłość. Na Starych Powązkach pochowana jest także Jolanta Czaplińska, która zagrała panią przed sklepem rozmawiającą o porwaniu papieża. Na Powązkach Wojskowych w Warszawie spoczywa natomiast także Gustaw Lutkiewicz, który wcielił się w chłopa. Jerzy Turek, który zagrał Wacława Jarząbka, trenera drugiej klasy, pochowany jest na cmentarzu w Kobyłce. Tadeusz Szymków, który wcielił się w Jana Nagałka, porucznika SB podszywającego się pod działacza Solidarności, pochowany jest na cmentarzu Osobowickim we Wrocławiu. Leon Niemczyk, który wcielił się w towarzysza sekretarza na balu sylwestrowym w Pałacu Kultury i Nauki, spoczywa na Starym Cmentarzu w Łodzi. Ryszard Kotys, który zagrał milicjanta kontrolującego rozmowy w budce telefonicznej, pochowany jest na cmentarzu w Lusowie koło Poznania. Paweł Nowisz, który zagrał członka służby patrolującej ORMO, pochowany jest na cmentarzu Bródnowskim w Warszawie. Podobnie jak Jerzy Zygmunt Nowak, który wcielił się w chłopa dziadka Agnieszki. Na cmentarzu Wolskim pochowana jest Barbara Rachwalska, która zagrała ciotkę Jarząbka, która ukrywała Ochódzkiego. Na cmentarzu Bródnowskim pochowany jest także Leonard Andrzejewski, który wcielił się w generała przemawiającego w telewizji podczas balu sylwestrowego. Na cmentarzu Wilanowskim pochowany jest Jan Pęczek, który zagrał organizatora balu sylwestrowego. Wspominany wcześniej Jerzy Januszkiewicz, który pochowany jest na cmentarzu Północnym, zagrał strażnika Wacka. Jego rola była dubbingowana przez Jana Kociniaka, aktora, który pochowany jest na cmentarzu Powązkach Wojskowych. Na kolejną kultową komedię z lat 90. trzeba było poczekać kilka lat. W 1996 roku Marek Koterski nakręcił Nic śmiesznego. Oto groby aktorów tej komedii. Wspominany wcześniej Krzysztof Kowalewski w Nic śmiesznego zagrał kierownika produkcji filmu Klęska. Maciej Kozłowski, który zagrał Macieja, przyjaciela Adama, pochowany jest na Powązkach Wojskowych. Henryk Bista, który zagrał pirotechnika, spoczywa na cmentarzu we Włocławku. Piotr Machalica, który zagrał Mikiego, starszego brata Adama, pochowany jest na cmentarzu Świętego Rocha w Częstochowie. Bogdan Ber, który zagrał reżysera filmu Klęska, pochowany jest na Powązkach Wojskowych. Eugenia Herman, która zagrała panią na kolaudacji filmu Adama, pochowana jest na cmentarzu Północnym. Na Starych Powązkach spoczywają także Bronisław Pawlik, który zagrał cenzora, i Eugeniusz Priwiezencew, który był sąsiadem Adama, wiercącym dziury w ścianie. Po Nic śmiesznego przyszła pora na Kilera. Nakręcono go w 1997 roku. 2 lata później powstała kontynuacja Kilerów dwóch. Oto groby aktorów tego filmu. Kiler to przede wszystkim Wąski. Zagrał go Krzysztof Kiersznowski. Aktor pochowany jest na cmentarzu w Komorowie pod Warszawą. W Kilerze zagrał także Maciej Kozłowski, wspominany wcześniej. Wcielił się w rolę prokuratora. Wspominany wcześniej Paweł Nowisz wcielił się z kolei w Waldka na Cargo. W Kilerze zagrali także Piotr Wawrzyńczak, wspominany wcześniej. Wcielił się w Xa, współwięźnia Kilera. Aktor pochowany jest na cmentarzu Północnym. Gabriela Kownacka w drugiej części Kilera zagrała prezydentową. Aktorka spoczywa na cmentarzu ewangelicko-augsburskim w Warszawie. Władysław Komar, który zagrał Uszata, współwięźnia Kilera, pochowany jest na Powązkach Wojskowych w Warszawie. Jan Machulski, który zagrał Zenona, generała policji, także pochowany jest na Powązkach Wojskowych. Zdzisław Ambroziak, który zagrał sprawozdawcę komentującego mecz tenisowy prezydenta z Jurkiem Kilerem, spoczywa na cmentarzu parafialnym w Warszawie Wesołej. Witold Pyrkosz, który zagrał księdza udzielającego ślubu Kilerowi i Donie, pochowany jest na cmentarzu w Górze Kalwarii. Andrzej Blumenfeld, który zagrał celejewskiego adwokata Lipskiego, spoczywa na cmentarzu Wolskim. Marian Glinka, który zagrał szefa ochrony prezydenta, pochowany jest na cmentarzu Bródnowskim. Ryszard Francman, który zagrał osiłka w barze, pochowany jest na cmentarzu Grabiszyńskim we Wrocławiu. Ten aktor, który był także kaskaderem, zginął pod kołami pociągu. Ostatnią kultową komedią z XX wieku są Chłopaki nie płaczą, film w reżyserii Olafa Lubaszenki.
Powstał w 2000 roku. Nie żyją już Marcin Kołodyński, który zagrał surfera przyjaciela Laski. Aktor znany z 5-10-15 zginął tragicznie na snowboardzie. Miał zaledwie 21 lat. Został pochowany na cmentarzu północnym w Warszawie. W młodym wieku zmarł także Artur Renion, członek grupy Mozarta. Chłopaki nie płaczą wystąpił podczas koncertu w Filharmonii. Ten muzyk i kabareciarz zginął w wypadku samochodowym i został pochowany na cmentarzu ewangelicko-augsburskim w Warszawie. Wspominany wcześniej Leon Niemczyk zagrał króla Sedesów, wuja Oskara, ojca Laski. Aktor spoczywa na Starym Cmentarzu w Łodzi. W Chłopaki nie płaczą zagrał już wcześniej wspominany Paweł Nowisz. Wcielił się w dziekana Zajączka. Andrzej Butruk, który zagrał redaktora Woźnicę, Jeżozwierza, pochowany jest na cmentarzu parafialnym na Woli. Pierwszą kultową komedią z XXI wieku jest Dzień świra w reżyserii Marka Koterskiego. Film powstał w 2002 roku. Nie żyją już Anna Przybylska, która zagrała policjantkę, sąsiadkę Miauczyńskiego z góry. Aktorka pochowana jest na cmentarzu parafialnym pod wezwaniem świętego Michała Archanioła w Gdyni Oksywiu. Nie żyje także drugi sąsiad Adasia Miauczyńskiego, tylko z dołu. Zagrał go Aleksander Bednarz. Aktor pochowany jest na cmentarzu Doły w Łodzi. W Dniu Świra zagrał także Piotr Machalica, który wcielił się w psychoanalityka. Aktor, jak już wcześniej wspominałem, pochowany jest na cmentarzu Świętego Rocha w Częstochowie. W tym samym roku co Dzień Świra powstała także komedia Kariera Nikosia Dyzmy, nawiązująca do słynnego serialu z Romanem Wilhelmi. Tu także zagrała Anna Przybylska, wcieliła się w Jadzie, żonę ministra Jaszuńskiego, później kochankę Nikosia Dyzmy. W filmie zagrał także Krzysztof Kowalewski, który wcielił się w majora Borewicza, byłego SBK. W komedii zagrała również Danuta Rinn, która wcieliła się we Franie Gosposie Nikosia. Aktorka i piosenkarka pochowana jest na Starych Powązkach w Warszawie. To tyle na dziś. Dziękuję za obejrzenie kolejnych Niezapomnianych. W następnym odcinku pokażę Wam groby aktorów, którzy wystąpili w serialach z lat 90. i 2000. Zobaczymy m.in. groby aktorów serialu Rancho czy kilku znanych telenowel. Do zobaczenia!